<laughs> Chyba go dosłownie zamurowało. Ty szmato, co na mnie kamulcem? Zaraz jak ja ci walnę kamulcem, chodź tu. No chodź, chodź, chodź tutaj. O! Zaraz jak ci piachem sypnę, to się nie pozbierasz, kurde. Patrz, patrz teraz, patrz. 1000 kamulców. 1000. Pie, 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 pie. Chodź tutaj. No chodź, chodź, chodź tutaj, kurde. O ty szmato. No. Hu. I patrz teraz. Na mnie piachem? Masz. Je, jeszcze masz, jeszcze. Żryj kamulce. Żryj gruz, cyganie. O, jeszcze. Gnij w piachu. Przyzwyczaję się do piachu, kurde. Kuźwa, dawaj, jeszcze. Uhu. No i masz. Patrz. Broń dystansowa. Tak się używa, kurwa, broni dystansowej. Kuźwa, masz.